Ostatnio zrobiłem słabą robotę tłumacząc to zadanie, bo pojawiła się prośba, żeby zrobić to jeszcze raz, więc ja chętnie zrobię to jeszcze raz. Mam nadzieję, że lepiej. Więc mamy zadanie trzecie matura 2020 i mamy sobie belkę i ona ma ciężar równy 120 N. To od razu stwierdzamy, że masa tej belki to jest no, Q przez G, gdyby to było potrzebne, tak na przyszłość. Długość jest 3 metry, czyli odtąd dotąd to jest 3 metry L. Fajnie. I podwieszono ją pod sufitem na uchwytach. To są te dwa uchwyty. Uchwyt A łączy się w punkcie A, a uchwyt B w B, UB. No i wiemy, że tutaj można się obracać wokół tych punktów. To jest tutaj podkreślone. No i belkę zawieszono na dwóch uchwytach, tak żeby się trzymała w pozycji nieruchomej. Odległość między uchwytami to 1 metr, czyli na żółto to narysuję, że odtąd dotąd jest 1 metr. Fajnie. I właściwie mamy tą sytuację i to kończy. I to, co mamy zrobić na rysunku drugim, no to zaznaczyć wektory sił FA i FB, w tym punktach AB, no i potem powiedzieć, który z nich jest większy co do wartości. Ok. No więc z czego tu wychodzimy? I teraz ja napiszę, z jakich dwóch praw wychodzimy, ale jak ktoś nie wie o co chodzi, na dole jest link do miniatury, na których mówię właśnie o równowadze sił i momentów sił, więc z równowagi sił wynika, że wszystkie siły, które próbują ściągnąć belkę w dół, muszą być zrównoważone wszystkimi siłami, które próbują ciągnąć belkę w górę. To wtedy nie będzie się poruszała w tej osi. To pierwsze prawo. A drugie prawo jest takie, że wszystkie momenty sił, które próbują zakręcić w prawo tą belką, muszą się równać wszystkim momentom sił, które się próbują kręcić w lewo, czyli przeciwnie do wskazówek zegara. I wtedy będziemy mieli równowagę i belka nie będzie się w żadną z tych stron kręciła. Ale i tak. I teraz prawda jest taka, że przy drugim punkcie trzeba to zastosować dla wszystkich punktów, wokół których belka się może kręcić. No to szukamy, szukamy i moim zdaniem może się kręcić wokół dwóch. To już nie ma po co to zaznaczyć, bo tu jest narysowane. Więc moim zdaniem może się kręcić wokół punktu A, w tę stronę lub w odwrotną stronę, może tak to narysuję, a może się też kręcić wokół punktu B. Dwie opcje, wokół których może się kręcić, więc tu też dopiszę drugie takie równanie, że momenty sił próbujące kręcić w prawo równają się momentowi sił, które kręcą w lewo. To, co się jeszcze czyli to są właściwie wszystkie warunki równowagi, które belka musi spełnić. Innymi słowy, jak to będzie zachodziło, to belka się ani nie porusza, czyli tutaj z tego prędkość jest równa 0, czyli wisi, a z tych dwóch powiemy, że prędkość obrotowa jest równa 0, bo się nie obraca belka. Dobra, to próbujmy to wyliczyć, więc z pierwszego niewiele się od razu powiem dowiemy, bo dowiemy się co, że siła, która ciągnie w dół, to może tutaj będę robił, nie chcę klawiatury. Z pierwszego dowiemy się tylko tyle, że siła, która ciągnie w dół, to jest pewnie właśnie ciężar i on tu jest narysowany, Q.
A siły, które ciążą w górę, no to będzie jakoś ta pewnie siła FA i pewnie ta siła FB, ale zaraz my nie wiemy, w którą stronę one kierują, więc powiemy, że to jest tylko siła, która powstanie po dodaniu tych dwóch A i B. Nie wiemy jeszcze, jaka będzie, więc tylko tyle się dowiedzieliśmy i one muszą być sobie równe. Potem sprawdzimy, czy to jest prawda. Czego się dowiadujemy z żółtego warunku? Z żółtego warunku dowiadujemy się tyle, że momentem sił, który próbuje kręcić w prawo, jest, patrzymy, aha, to będzie siła Q, no ale moment siły, nie wiem, może być może pamiętacie, że to jest siła razy odległość pomiędzy osią obrotu a tą siłą i razy sinus kąta pomiędzy nimi, ale tutaj ten sinus kąta pomiędzy nimi jest 1, bo zawsze będzie to kąt 90 stopni tutaj i też gdzie indziej. No więc dobrze. W przypadku obrotu wokół A, to jest ten na żółto będę rysował, siła, która, czyli tyle będę mazał, siła, która próbuje kręcić zgodnie ze wskazówkami zegara, to jest ciężar. I od razu tego nie powiedziałem na początku. Oczywiście ciężar zawsze przykładamy w połowie obiektu, no bo wyobraźmy sobie, że to są atomy. Jak się weźmie średnią tych atomów, to gdzieś środek ciężkości będzie w środku belki i tutaj przykładamy ciężar. Innymi słowy, jakby była drabina, no to też tutaj jest jej środek ciężkości mg. Jasne, dobra. Więc mamy Q i Q próbuje kręcić, więc napiszę, że to jest próbuje kręcić Q. Jest na ramieniu, czyli liczymy długość pomiędzy osią obrotu a tą siłą ciężkości i jest to L drugich albo 1,5 metra. Fajnie. No i teraz to się ma nie ruszać, w związku z tym potrzebujemy momentu siły, który próbuje kręcić w drugą stronę. No i tak, ponieważ kręcimy wokół A, to tutaj choćbyśmy nie wiadomo jaką siłę przyłożyli, to nie będzie w ogóle wpływała na kręcenie wokół punktu A, bo powiemy wtedy, że promień jest 0 i wszystko szlag trafi. Więc musimy coś przyłożyć do punktu B. Jeśli przyłożymy w dół, o, to jeszcze zacznie się kręcić szybciej. O, to niedobry pomysł. Tak więc w punkcie B siła musi być skierowana w górę, tak żebym mógł napisać, że moment siły, który kręci przeciwnie do wskazówek zegara, to jest FB na ramieniu, no nazwę to na tym ramieniu, LAB. No i to jest pierwszy warunek, fajnie. Ok, i to była ta łatwa część, wiadomo, że jak Q próbuje kręcić zgodnie z wskazówkami zegara, to UB musi skontrować tak, żeby razem się zniosły momenty sił i rzecz nie kręciła się wokół tej żółtej osi. To było łatwe. Dobra. Więc żółte łatwe, to teraz czas na niebieskie. Niebieskie, no co tutaj chodzi? No niebieskie to tak jak powiedziałem, będziemy kręcić wokół punktu B. I znów mamy dwie siły. Pierwsza jest łatwa, czyli to jest to Q nasze, tutaj przyłożone.
I zaraz będziemy to wszystko analizuję, a potem uzupełnimy zadania, żebyście się nie stresowali. Więc tu mamy, więc jeśli chodzi o ten niebieski, to powiem, że moment siły, który próbuje kręcić w prawo, to jest Q. Na jakim ramieniu? No na tym. To moim zdaniem jest 3 metry, czyli cała belka minus ten metr, czyli jakiś to będzie, albo można by powiedzieć, że to jest, tak, to konkretnie to wszystko ma L drugich i odejmujemy od tego LAB, albo jak to woli, jest to odległość BS, która jest równa, ile jest odległość BS? No to z prostej matematyki mi wychodzi, że to jest 1,5 metra minus metr, czyli BS jest równe pół metra, tak? Dobrze, bo metr plus pół daje połowę. Świetnie. Pół metra. No i teraz ten trudniejsza część, czyli jak znaleźć moment siły, który... A, tu już pewnie jest mój logo, więc ja może stąd to usunę i zacznę robić to na górze. Tu usunę. Więc jeszcze raz przepisuję, że moment siły, który kręci w prawo, to jest po prostu Q na ramieniu BS. Udało się. A moment, który próbuje kręcić w lewo, no to to trzeba znaleźć. No i moim zdaniem jedynym kandydatem, ponieważ kręcimy wokół B, nie ma nigdzie innych sił, nie możemy przyłożyć tylko do punktu A, no to próbujemy tutaj tak przyłożyć tę siłę, żeby zrównoważyła Q. Ok. Znów, gdybyśmy przyłożyli w taki sposób, to współpracowałaby z Q i wszystko zaczęłoby się kręcić zgodnie ze wskazówkami zegara, więc to nie jest dobry pomysł. Więc ta siła tutaj, żeby zrównoważyć Q, musi być przyłożona w dół. O, w ten sposób. Udało się? Jest. I nazwiemy ją FA. No to piszemy, że to jest ewidentnie siła, która kręci przeciwnie do wskazówek zegara. Widzimy, że jakby nie było Q, to FA kręciłoby w tę stronę. I więc to jest FA na ramieniu, jakim? No ten LAB. I właściwie z tych trzech warunków, białego, żółtego i niebieskiego, jesteśmy całe w stanie zadanie zrobić. No i świetnie. I może spróbujmy to zrobić. Więc tak, można zadanie 3.1 narysować, ale moim zdaniem dużo lepiej jest zacząć od 3.2 i do 3.1 potem wrócić, bo będziemy już mieli wartości. I tak musimy policzyć UA i UB. Dobra, więc przypomnę jedyne, co rozkminiliśmy, to to, że FA powinno powodować taki obrót, więc jest skierowany w dół, a FB powinno powodować w tę stronę obrót, więc jest skierowany w górę. Więc to jeśli chodzi o kierunki, to tak one wyglądają. FA jest w dół, Q jest w dół, a to FB jest w górę. Więc to warto zapamiętać. A teraz obliczmy te wartości i będziemy mieli po robocie. Tutaj mamy policzyć FA i FB, a potem wrócimy do 3.1. Więc liczymy. Jak to policzyć? No moim zdaniem wystarczy połączyć żółty z niebieskim warunkiem. To już nie musimy tego tutaj zapisywać.
Czyli tak, z niebieskiego warunku one się mają równać sobie, czyli to jest Q razy BS ma się równać FA razy LAB, a z żółtego warunku mamy QL przez 2 równa się FB razy LAB. Fajnie. Jedyne co, więc mamy takie sobie dwa równaka, z żółtego i z niebieskiego i to, co ja zawsze lubię, jak dobrze o tym wiecie, to co lubię zrobić, to lubię podzielić stronami takie rzeczy, bo wtedy LAB się uprości, Q się uprości i zostanie mi, że stosunek BS przez L drugich to się równa FA przez FB. Jasne? No i z tego od razu widać, jak się BS wstawi pół, a L drugich półtora, to jeszcze zapiszę, że jest to, to wstawię tutaj, że to jest pół metra przez 1,5 metra, czyli jakieś 1/3. To z tego mi wychodzi od razu, że wychodzi mi, że FA przez FB równa się 1/3. No to może pomnóżmy to stronami i 3FA równa się FB. Tyle się dowiedzieliśmy z tego całego podkładania i właściwie tyle. To pierwsza część. Czy to nam się jakoś super przydaje? No, aha, dobra. To do stosunku się przydało, ale przecież można jeszcze bezpośrednio wyliczyć te siły, więc okej, dobra. To od razu widzimy, że siła A jest krótsza od siły B trzykrotnie. No i to możemy dzięki temu zrobić zadanie 3.1. Fajnie. FA jest, jaką powiedzieliśmy, że FB jest większy, no bo 3 razy trzeba wziąć FA, żeby dostać FB, czyli rysujemy po pierwsze dobre kierunki. Tu to miało być w dół. Proponuję o 1 i w górę będzie 3 razy tyle. Czyli raz, 2, 3 i jest. Powinny być w stosunku 1 do 3. To się wszystko udało i wychodzi nam, że FB jest większy od F. Czyli to zrobiliśmy zadanie 3.1. No a teraz zadanie 3.2 to trzeba policzyć te siły F, FA i FB i to też warto, łatwo zrobić, no bo od razu widzimy, że FA, dobra, to już policzone, to tutaj obliczenia będziemy w stanie zrobić. FA równa się Q razy BS przez LAB, czyli to jest 120 razy BS to było pół, razy 1 druga przez 1. I moim zdaniem wyszło, że jest to 60. Zgadza się? Zgadza się. Może nie wiem, sprawdzę. FA jest 60, to mi wyszło z tego niebieskiego warunku.
A teraz zróbmy z żółtego warunku, no to podobnie FB równa się L przez 2LAB, podzieliłem przez LAB i wyszło, że to jest 3 przez 2, a czegoś zabrakło jeszcze, przepraszam, razy Q oczywiście. Pomnożyłem i podzieliłem, wyszło L drugich, AB i Q, fajnie, wstawiamy i to jest 3 przez 2 razy Q, no czyli to jest 3 drugie razy 120, to w głowie jesteście w stanie zrobić, bo trzeba podzielić przez 2 jest 60, czyli to jest 60 razy 3 i wynikiem jest 180. Czyli wychodzi, że FB ciągnie w górę 180, FA w dół 60. Świetnie. Czyli razem, gdyby ktoś chciał jeszcze upewnić się, że ten warunek równowagi biały jest dobry, to powinno być tak, że FA tak, no tak, w dół jest ciągnie się Q i Q, ok, to by było Q, gdyby ktoś chciał narysować w dół, i to jest 120, ono się faktycznie równoważy z FB, które ciągnie w górę, bo to jest równe 180 i musimy odjąć też to FA, bo FA działa w drugą stronę, czyli to jest faktycznie 180 minus 60 i zgadza się, że to jest 120, podobnie jak Q. Więc wszystkie te trzy warunki są spełnione, to jest zrobione, no i to zadanie też jest zrobione po prostu wstawiając liczby do tego niebieskiego i żółtego warunku. Przypomnę, niebieski warunek to był obrót wokół tego punktu B, a żółty warunek obrót wokół A. I tak zawsze się podchodzi do tych zadań, że próbuje się wirtualnie kręcić wokół różnych punktów i z tego wirtualnego kręcenia wokół różnych punktów, o, w ten sposób, z warunku równowagi momentów sił lub czasami sił, czyli tak sobie tutaj kręciliśmy wokół A i B, pamiętaliśmy, że Q jest przyłożone w to miejsce, wyszedł nam taki rysunek i wyszły nam te obliczenia. Gdyby coś jeszcze było niepewne, to dawajcie znać, ja się starałem. <laughs> Ale i oczywiście jakbyście mieli inne wątpliwości w innych zadaniach, to też śmiało wysyłajcie. Dzięki.